Inną rzecz, jaką słyszałem o WordPressie, to to, że można go zainstalować w pięć minut. I jest to prawda. Co więcej, można nawet go zainstalować w trzydzieści sekund, a korzystając ze skryptów w kilka sekund. Ale czas instalacji jest dla nas kwestią drugorzędną. O wiele ważniejszą sprawą jest to, gdzie instalujemy WordPressa, gdyż determinuje to kroki, które musimy podjąć. Dla potrzeb tej lekcji załóżmy najbardziej popularny scenariusz, czyli instalacja na serwerze współdzielonym, która determinuje następujące etapy działania. Wykupienie domeny i hostingu. Utworzenie bazy danych za pomocą narzędzi udostępnionych przez dostawcę usług. Przeniesienie plików WordPressa na serwer. Uruchomienie instalatora WordPressa z poziomu przeglądarki W W W. Instalacja WordPressa. Konfiguracja WordPressa z wykorzystaniem interfejsu graficznego wyświetlanego w przeglądarce internetowej. W przypadku instalacji lokalnej, czyli na naszych domowych komputerach, możemy odtworzyć ten proces z pominięciem pierwszego etapu, czyli wykupienie domeny i hostingu. Co więcej, sam proces instalacji może być krótszy w zależności od oprogramowania, którym będziemy się posługiwać. W ten sposób, pracując z WordPressem lokalnie, przygotowywujemy się do pracy z WordPressem online. W samym kursie pokażę instalację WordPressa z wykorzystaniem różnych narzędzi. Dzięki temu będziemy mieli okazję poznać różne scenariusze instalacji. Od instalacji jednym kliknięciem po ręczne tworzenie bazy danych.